Yo, yo. Kochani moi, te noże, te bagnety były robione na Wifamie. To była fabryka zbrojeniowa, gdzie pracowało 24 tysiące facetów. Tą fabrykę klika Balcerowicza, zwana tak naprawdę kliką Sachsa, rozwaliła w 3 lata. Przejęto ją, <clears throat> ale dzięki temu mamy tam strzelnicę piękną C4. Natomiast była tam ta fabryka z tej stali, to jest stal, robili te bagnety, ale nie tylko, robili noże KS-y i współpracowali z Gerlachem, bo stal dla Wifamy robił Gerlach w Drzewicy. Historia taka sama, tam pracowało jeszcze też z 15 tysięcy facetów, też fabrykę rozwalono. W 3 lata, 4 zaorano i deweloperzy tam zrobili swoje gówno. I teraz, moi mili, zobaczcie na to. To są noże gerlachowskie. Wszystkie trzymamy, one do tej pory istnieją. Mamy je już za 29 zł te tańsze, od 70 te droższe. I teraz dlaczego to jest ważne? Bo to była stal, podobnie jak w tych bagnetach, tylko to jest rosyjski. To jest węgierski. Cały Układ Warszawski miał podobne bagnety i podobnie jak te noże było to ze stali 93 HRC. I wyobraźcie sobie, że na Narutowicza ten przepiękny pan Białek i jego przodkowie byli kaletnikami, robili do tego pochwy, a ten pan Jacek Grzybowski, którego tu macie szyld, robił w ten sposób, nawet szable potrafił z ręki naostrzyć. Także jest to ciekawa historia, łódzka historia, stal 93 HRC, noże wifamowskie tak zwane, ale szable również i bagnety, yo, yo.